Witajcie, pszczółeczki, ja jestem Bzyku i witam was na kolejnym odcineczku, a dzisiaj mam specjalny przedmiot w mojej ręce i jest to pędzelek, ale nie jest on normalnym pędzelkiem w Minecraft. Jest to pędzel, dzięki któremu możemy rysować. Zobaczcie, biorę sobie, wybieram sobie piękne coś i na przykład rysuję taki uśmieszek piękny, o, i mogę narysować taki uśmieszek, kliknąć OK i zobaczcie, no i się piękny uśmieszek zrobił, ale nie, to nie będziemy jakichś uśmieszków rysować, my będziemy się zamieniać w postacie z Wojanowic, czyli w każdą osobę, w każdego członka z Wojanowic i zobaczymy, no jakie super umiejętności one mają na tym świecie i w ogóle, no czy ja będę potrafił rysować, prawda, tych, tych Wojanowiczan, czy pamiętam, jak ich się rysuje, bo może w ogóle mi się nie uda ich narysować, ale ja myślę, że naprawdę się znam na Wojanowicach, więc to nie będzie dla mnie żaden tutaj problem. W każdym razie, zanim zaczniemy, mam dla was mega prośbę, żebyście y, zostawili łapeczkę do góry, no i subskrypcję na tym kanale, byłbym naprawdę, naprawdę wdzięczny, bo mamy naprawdę dużo subskrypcji, lecimy po sto tysięcy! Dokładnie, bardzo ambitny cel, ale myślę, że nam się uda. W każdym razie zaczynamy, ponieważ na ten odcinek czekaliście, czekaliście na to, żebym narysował jakąś postać. I najpierw zacznijmy od takiej prostej postaci. Narysujmy nawet nie członka Wojanowic, ale faktycznie osobę, czy może bardziej zwierzątko, które na Wojanowicach było. Ja bym, widzowie, narysował świnkę, ale nie byle jaką świnkę. Świnkę Halinkę i zobaczył, czy to faktycznie działa. Świnka Halinka to była świnka generalnie, którą to było takie zwierzątko, powiedzmy Wojana, coś takiego. O matko, to wygląda jak jakaś ta, jak to się nazywa, jak jakaś owca. Yy, to była w każdym razie świnka Halinka, to była świnka Wojana i muszę wam powiedzieć, że czekajcie, ona ma taki duży nosek, ona ma taki nosek, o ja cię kręcę, o nie, to wygląda tragicznie. E, w każdym razie, widzowie, no świnka Halinka, jak już mówiłem, to była świnka Wojana i my, mam nadzieję, że tutaj narysujemy ją i chyba się zamienimy. E, przynajmniej mam taką nadzieję, uwaga, dobra, oj, coś takiego, coś takiego, o matko, to nie wygląda jak świnka, to wygląda jak jakiś koszmar po prostu, to jest koszmar. A, czy tak wygląda świnka? To nie wygląda jak świnka, o nie, jak to wygląda, ale wiecie co, widzowie, ja nie potrafię rysować, mam to gdzieś, ona ma jakieś takie paseczki, taki, takie coś ma ta świnka na swoim grzbiecie, no powiedzcie mi, czy to nie wygląda jak świnka Halinka? To bardziej wygląda jak jakiś pies połączony w ogóle z jakimś nosorożcem, nieważne, dobra widzowie, klikam OK i chyba się zamienię w świnkę Halinkę, nie wiem, czy to będzie prawda, ale mam nadzieję, że tak, uwaga, coś się stało, nie no, zaraz, mam mniej serc i chwila, wow, co się stało z moją ręką? A zaraz czekajcie, jak ja wyglądam, o matko, jestem świnką, czy wy to widzicie? Masakra, to działa, faktycznie w to, co narysuję, to się zamieniam. Ja nie wiem, jak ta gra wyczytała, że coś takiego to jest świnka, przecież to nie wygląda jak świnia, czekajcie, zobaczmy sobie obok, o nie, o nie, jak to wygląda, to wygląda przerażająco. Yy, nieważne, w każdym razie nie obawiajcie się, widzowie, członkowie Wojanowic będą narysowani przepięknie, bo staram się tutaj jak najlepiej ich tutaj yy, narysować. I ja się tylko boję jednej rzeczy, tu są wieśniacy, nie? Oni mogą być na mnie wkurzeni, skoro ja jestem świnią, oni mnie będą chcieli zjeść, ale wieśniacy nie biją świni, tak samo jak żelazny golem chyba świni nie bije, więc nie muszę się tutaj chyba niczego obawiać, nawet oni mi chyba nic nie zrobią.
Mogę sobie zjeść. O, miam, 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 darmowe jedzenie, darmowe jedzenie, miam, miam, jestem świnką Halinką, mogę, muszę dużo jeść, dużo jeść, więc mogę tutaj sobie zebrać, wszystko skonsumować ślicznie. O to chodzi, dobra, zjadłem tego buraka i wiecie co, czas na kolejną postać, bo ja już, już mam dosyć bycia świnką Halinką. Chciałbym być jakimś członkiem z Wojanowic. Dobra, kogo mamy na Wojanowicach? Jest pierwsza osoba, jaka mi przychodzi na myśl, to Palion. I wiecie co, postanowiłem sobie tutaj teraz narysować Paliona. Dobra, narysujmy Paliona i zobaczmy, czy faktycznie się zostanę tym Palionem, nie? Narysujmy, o matko, taką wielką, o nie, o nie, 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 to nie wygląda dobrze. Czekajcie, zrobimy taki kwadracik. Ja nie jestem jakiś najlepszy w rysowaniu, więc przepraszam was, widzowie, jak e, będziecie mówić, że brzydko rysuję, no to jest prawda, no nie rysuję jakoś najlepiej, ale staram się, naprawdę się staram, widzowie, i powinniście to docenić. Nie, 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 tak, nie, tak, nie, tak, czekajcie, ale ja wiem, jak Paliona rysować, bo Paliona tutaj nieraz, że tak powiem, rysowałem, więc zobaczcie, jak on będzie pięknie wyglądać. Palion będzie pięknie wyglądać. Spójrzcie na to, uwaga, cyk, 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 on ma taką twarzyczkę, coś takiego i tutaj ma na zielono, no. Nie, dobra, coś tutaj nie pasuje z tym Palionem. O matko, o matko, to, to nie wygląda jak Palion. To wygląda bardzo, ale to bardzo niepalionowo, kompletnie niepalionowo. O nie. Czekajcie, może... A, bo on ma cały zielony, dobra, już wiem dlaczego. Bo on ma całym zielonym tutaj twarz, o coś takiego, ale no dalej mi coś nie pasuje tutaj. O matko, co ja robię nie tak? Co ja robię nie tak? Co ja zrobiłem nie tak takiego, powiedzcie mi. E, Palion ma bardzo, ale to bardzo tutaj duży uśmieszek taki. O, nie, on ma chyba nawet, ojojoj, mi się wydaje, że wiecie co, on ma taki ogromny uśmiech. On ma taki uśmieszek o jeden mniejszy, o, i tutaj ten taki, ten taki języczek, czy cokolwiek to jest, jest troszeczkę niżej. No i te oczy muszą być chyba większe, mi się wydaje. Jestem pewien, że Palion ma większe oczy. Ma coś takiego, uwaga, czekajcie. Wow, ej, dobra, <gasps> jak to strasznie wygląda, nie, czekajcie, yy, halo, halo, halo. Nie, no to nie wygląda jak Palion, o matko, coś powaliłem. Nie, ja nie, <laughs> nie potrafię rysować Paliona. Straszna sprawa, ale dajemy radę, czekajcie. Nie, no stówę, to musi być, nie no, co, coś jest nie tak z tym Palionem, widzowie, ale nieważne, dobra, rysujemy dalej, rysujemy Paliona tułów. Palion jest generalnie, no nie, nie jest zielony tak naprawdę. Palion nie jest zielony, moi drodzy, Palion, on ma taki e, czerwony sweterek, można powiedzieć, czerwony sweterek. Tutaj jest na przykład, załóżmy, że to jest jak będzie jego tułów, jego nogi już tutaj będą, już nie będziemy rysować jego nóg, bo to nam za długo zajmie, ale dobra, załóżmy, że to są jego łapki. Ty, jakie fajne łapko, jaką fajną łapkę zrobiłem. No nieważne, dobra, to są jego łapki, matko, to nie wygląda jak Palion. Widzowie, nie patrzcie na mój rysunek. <laughs> To jest jakaś tragedia. On ma czarno-białą na pewno koszulę, tylko ja powiem wam szczerze, ja nie pamiętam, jak to szło. Wiem, że na pewno ma tutaj biało na środku, o, ma taką białe coś i chyba reszta koszuli jest takie nawet szara, bym powiedział. Coś takiego, taką szarą koszulę ma, o, coś takiego. Tutaj ma na pewno takie zwisające, taki dzyndzolek z tej koszuli. Ma na pewno ją jeszcze troszeczkę czerwoną. Już nie wiem, gdzie czerwoną ma, jest, gdzie jest ta czerwona koszula jakoś. Tutaj ma tą czerwoną, o matko, to nie wiem, to, to już w ogóle, ja cię kręcę, widzowie, kompletnie się odkleiłem. Już nie wiem w ogóle jednak narysować Paliona, żartowałem, widzowie, dawno nie rysowałem Paliona i nie mam pojęcia jaką. Dobra, robimy takie po prostu paski, mam nadzieję, że gra zrozumie, że faktycznie to będzie Palion. Dobra, jest zielony, okej? I to, to ma być po prostu członkowie z Wojanowic, więc to musi mi, musi mi po prostu pokazać, że to będzie... Zostanę Palionem, mam nadzieję, że faktycznie będę Palionem. Uwaga, klikam ok, jak mi wyskoczy na jakąś żabę czy na cokolwiek, to się wkurzę. Uwaga, stop, dobra, stop, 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 czekajcie, czy się zmieniłem?
Yy, wow, wow, ej, faktycznie to działa, dobra, jest okej, naprawdę się z tego powodu cieszę. A mam jakieś zdolności czy cokolwiek, bo ja na razie nie widzę. Skaczę wyżej, nie skaczę wyżej, a coś się dzieje? O, ej, co to są za rzeczy? Ty, ja dostałem jakieś przedmioty. Diamentowy miecz, jakieś kluczyki do samochodu, złote jabłko, ciasto i patrzcie na to. Ja nie mogę, ej, dobra, co to jest za strój? Ja nie mogę. O, jak ja wyglądam, zobaczcie, czekajcie, nie, no to jest masakra jakaś, ty, co jest z tym? Nie, no ten palion jest kozakiem, ma nawet złote jabłka chyba dlatego, że palion jest po prostu koksem. On jest naprawdę dobrym graczem, więc gra dała mu po prostu jakiś diamentowy miecz, diamentowe wszystko, zbroję w ogóle nie z tej ziemi. Ja chciałem ją założyć całą, tylko jedna rzecz mnie tutaj zastanawia, jak to wygląda. Yy, no! Dobra, troszeczkę się pomyliłem. Faktycznie coś wiedziałem, że jest nie tak z tymi oczami. Zobaczcie, że palion ma tak naprawdę czarne te takie źrenice i białe dookoła, a ja zrobiłem tutaj czarne dookoła i białe źrenice, więc to jest największy błąd chyba, jaki zrobiłem. Ale dobra, gra wyczytała, że to jest palion, więc super. Pierwszy członek Palionowa, czyli jesteśmy jako palion. Czy on ma jakieś zdolności z tym strojem? Widzowie, ja jestem po prostu wow, jak ja skaczę wysoko dzięki temu strojowi. Jak nie mam tego stroju, to ja jestem nikim. Zobaczcie, no nie mam nic, nie mogę tak skakać wysoko, skaczę se normalnie, chodzę se normalnie, a z tym strojem jestem jak normalnie jakiś king, jak kompletny król. O, dobra, to mi się podoba. O, strzelamy, rzucamy, dawajcie, chce się ktoś bić? Dobra, dawaj żelazny golem, chodź się tutaj bić, chodź tu na, na solówkę. Może ty wieśniak, o ty wieśniaku, o ty, dobra, masz, dwa razy i nie ma wieśniaka. No, ktoś jeszcze jakiś chętny jest? Chyba nie, zobaczcie, no nie są chętni oczywiście z Palionem zadzierać, nikt chyba nie chce. Ale widzowie, no to fajnie, że jest palion, tylko wiecie co, ja bym narysował kolejną osobę z Wojanowic. Nie ma co przedłużać, trzeba rysować, bo ja mam naprawdę dużo osób do sprawdzenia, no i nie możemy z tym czekać. Dobra, kolejna osoba z Wojanowic. Tym razem może zróbmy jakąś postać złą, bo oprócz dobrych postaci mamy też złe postacie na Wojanowicach. I na przykład taką mega złą postacią, która mi w ogóle przychodzi do głowy, jest on. Ale wiecie co, boję się naprawdę tego rysować. Ona z Wojanowic, naprawdę się boję, ty. Ja nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale słuchajcie, spróbujmy to narysować. Tutaj obok Paliona może, co? E, zróbmy, bo to takie fajne miejsce w sumie. No, no mi odpowiada. Rysujemy, widzowie, teraz narysujemy ona z Wojanowic. Jak on wygląda? Szczerze, to będzie chyba najprostszy skin do narysowania. Dlaczego? Ponieważ robimy taki piękny tutaj kwadracik, o coś takiego. Oprócz tego robimy, nie, po prostu my nic tak naprawdę nie musimy robić. Zobaczcie, stawiamy to w ten sposób, robimy taki kwadracik tutaj jako, o, takie jako rączki ładne, tutaj w środku. Uwaga, tutaj też. Nie no, to jest chyba najprostszy skin, ale muszę wam powiedzieć, jestem najbardziej tutaj przerażony, ponieważ ja nie wiem, co się stanie. I on ma, on ma czerwone oczy. Jak on miał czerwone oczy? On miał chyba takie czerwone oczy. <gasps> Trochę, trochę to nie wygląda jak on. Ja wiem, że na pewno coś tutaj jest to dokładnie on z Wojanowic. Coś mi tutaj nie gra i na pewno nie gra mi to, że jedna ręka jest wyższa od drugiej. Dobra.
Coś takiego. Jest troszeczkę grubszy ten on, mam wrażenie, taki, taki jakby troszeczkę, no, no, no przytył, przytył trochę ten on, powiedzmy, no ale ma czerwone oczy, ma czerwone oczy. Chyba wszystko jest na swoim miejscu, bo to był cały czarny skin, tylko i wyłącznie z czerwonymi oczyma. E, te, te oko chyba muszę zrobić w ten sposób, o, tak? Ło, no to chyba bardziej jak on wygląda, czy bardziej ma zeza, czy powinienem to zrobić niżej, o, w ten sposób. O, teraz, dobra, teraz wygląda jak on. Uwaga, widzowie, klikam ok i mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Uwaga, cyk! Zaraz, czemu jestem taki wielki? Ty, co się stało? Nie, zaraz, zaraz, czekajcie, widzowie. E, o nie, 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 czekajcie, coś jest ze mną nie tak. O matko, jestem onem! No nie, nie, jaki on jest wielki! Czemu jestem taki duży? O, ja nie mogę, ej, nie podoba mi się ta postać. Widzowie, jakoś się źle czuję, czy jakbym miał zaraz coś rozwalić. Mam ochotę wszystko rozwalić teraz, jak jestem tym onem. A, ale nie, dobra, dobra, spokojnie, co my mamy? Jakie tu są przedmioty? Ej, widzicie to? Patrzcie na to, zobaczcie, co ma ten on z Wojanowic. On ma jakiś tak, po pierwsze, co to jest? To jest piła łańcuchowa. O matko, jakie to jest niebezpieczne, widzowie, nie używajcie piły, nie, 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 piła jest straszna, czy ona może tutaj bić tych wieśniaków? O nie, przepraszam cię, wieśniaku! O nie, a tutaj co to jest jeszcze? Jakie on ma przedmioty? Jakieś to są jakieś sejfy! Zobaczcie, tutaj on pewnie trzyma jakieś cenne przedmioty w, za tymi drzwiami. Wow, ej, ja nie mogę, ile on tego ma. Oprócz tego, co to jest za rzecz? Jakie to jest wielkie! O, co? Ej, dobra, to jest to jest jakaś broń, jakaś mega śmiertelna broń. Ty, to faktycznie działa? To faktycznie tym można, tym można zniszczyć kogoś? Ja się boję, jaki ten on jest w ogóle przepotężny. O co chodzi? Nie, ja nie wiedziałem, że to faktycznie tak działa. Ej, faktycznie! Nie, przepraszam cię, piesku. A to, co to są? Czy nie gadacie, że to jest prawdziwy granat? Nie, nie, nie. Wow, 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 ej, spokojnie, prawie bym se wybuchł. Sam bym siebie tutaj wybuchł. Ej, muszę być ostrożny. A to? Co to jest? Czekajcie. Czy to jest zlewik? To jest zlewik normalny. Taki zlewik fajny, jaki słodziutki. Ale nie, no my jesteśmy onem z Wojanowic, no błagam, jeszcze dostaliśmy jakąś taką rzecz, co to jest? Nie wiem, jak, jakiś, jakiś piston, jakiś taki dziwny tłok. Nie rozumiem tego, nie, widzowie, boję się. Ja, ja nie chcę być już tym takim wielkim onem z Wojanowic, bo się źle czuję. Muszę, muszę iść na kolejną postać, chcę być kolejną postacią z Wojanowic. Jak może by zostać postacią? Są jeszcze, wiem kogo. Dobra, Nopka, te, teraz idziemy na Nopka, nie? Teraz, teraz chcę być Nopkiem, błagam, szybko. Zamieniamy się w Nopka, dobra. Cyk, rysujemy teraz Nobusia. Nobek, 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 Nobek. Dobra, jak wygląda Nobek? Okej. Nobek wygląda w ten sposób, że ma taką twarz. O, jakieś, jakieś teraz mniejsze są te rysunki. No nieważne. Nobek jest taki, taki brązowy, no dobra, e, nie, to nie jest brązowy kolor. Potrzebujemy brązowego koloru. Halo, br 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 brązowy, brązowy kolor. Czekajcie, jakiś taki brązowy. Jak zrobić brązowy? O, jest brązowy! Tylko to jest taki, no nie, ten mi się nie podoba też. Nobek jest taki bardzo brązowy, bardzo brązowy chłopak to jest. Powiedzmy, że coś takiego, dobra? No jasne, że to nie wygląda jak Nobek, ale dobra, dajcie mi spokój, widzowie. Naprawdę próbuję. On ma takie wysokie oczy, on ma oczy gdzieś tutaj, w tym miejscu takie i, takie i, i. Tutaj ma oczy, tutaj ma oczy, tylko jest ważna sprawa, jaką musimy zrobić. Musielibyśmy ten kolor tutaj zrobić cały. Mm, Ja, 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 ale mi się, o, nie podoba mi się to, bardzo mi się nie podoba teraz, jak ten nobek będzie wyglądać. No jak on wygląda? No, wygląda tak właśnie, jak, jak tutaj jest pokazane, no nie ma inaczej, no nie wydaje mi się, że nobek jakoś inaczej ma wyglądać. Dobra, robimy, no trudno, robimy takiego nobka swojego, niech to będzie nasz nobek, okej? Ja nie mogę, to będzie źle, to będzie źle wyglądać, bo ja nie potrafię rysować, widzowie, no, mówiłem już, okej? Nobek, nie, to nie, <gasps> to wygląda jak jakiś, nie wiem, jakiś, yy, bardzo źle to wygląda w każdym razie. Wiem, że nobek ma na pewno ślinę, ślina ucieknie, o tak, robi dirta. Dobra, to będzie człowiek dirt, to nie będzie nobek, to będzie po prostu człowiek dirt, rozumiecie to? Staram się naprawdę rysować, no zobaczcie, no trochę, no wygląda jak dirt, no wygląda jak dirt, jak się zamieni w dirta, widzowie, no to zamienię się w dirta i koniec, i nie zamieniam się w nobka i, i siema, i tyle mnie widzieliście, no niestety, ale próbowałem, <laughs> nie, to nie jest nobek. <laughs> On ma w ogóle niebieską całą tutaj e, strój, strój ma niebieski, takie mega podciągnięte wysoko gacie, gacie ma mega wysoko, ale to też będzie źle wyglądać, jak ja mu podciągnę tak gacie. Dobra, to jest po prostu człowiek dirt, próbowałem narysować nobka, jak wyjdzie nobek, to super, jak nie wyjdzie nobek, no to trochę szkoda. Uwaga, klikamy ok. Dobra, zmniejszyłem się, czekajcie, co jest nie tak? Czemu ja mam dirta w ręce? E, co jest? <laughs> Nie, czemu wszystkie moje przedmioty zostały dirtem? Co jest ziemia, ty na... Ja nie mogę więc widzieć, to jest nobek, o nie. Zobaczcie, ja cię kręcę. Dobra, jak ja się pomyliłem. Jak w ogóle gra wyczytała, że ja jestem jakimś nobem. Ale patrzcie, mówiłem, że ma ślinę, no ma ślinę i nawet ma trochę podobną tutaj twarz, znaczy buzię, ale do te oczy, tragedia, tragedia, no ja nie potrafię rysować, mówiłem, nie, zam zamurujemy to zdjęcie. Ja nie chcę widzieć tego zdjęcia nobka, to wygląda źle. Te przedmioty, które postawiłem, są tutaj normalnie, ale mój cały ekwipunek to dirt. I wiecie co? Mam ochotę, jak jestem tym nobkiem, co jest? Wow, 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 dobra, ja muszę uważać, tu mnie jakieś potwory chcą zniszczyć. Ja idę do dirta, wiecie co? Jest noc, ja muszę jakoś dzień zrobić, chcę, żeby był dzień. Muszę iść do łóżka, do łóżka, łóżko, łóżko, jest jakieś łóżeczko. Nie ma tutaj żadnego łóżka, dobra, trudno. Widzowie, w każdym razie ja robię tutaj dirtową chatę, bo mam naprawdę ogromną ochotę. Ty tutaj jakiś zombiak w ogóle mnie będzie zaraz strzelać. Ja chcę dirtową chatę zrobić najlepszą, widzowie, robimy dirtową chatę i tutaj się przemieniamy w kolejną osobę. Dirtowa chata, oj, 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 ja ci dam, ja ci dam, ej, zginę zaraz, dobra, niedobrze, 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 spokojnie, nie zginiemy, nie zginiemy. O, o, dobra, Zgin nie zginęliśmy, widzowie, piękna dirtowa chata. Dirt, dirt jest wszędzie, dirt, dirtowa, dirtowe piękne mieszkanie, no nie, no, najlepsze dirtowe mieszkanie na świecie robimy, patrzcie na to. No coś pięknego, no ja myślę, że Nobek byłby tutaj ze mnie dumny, naprawdę. No coś super, super wygląda. Tutaj, no, to, to wszystko w porządku, tutaj jest git, to jest w porządku, superowo. Ja nie mogę, tak ma być, piękna chata, zamurowany jest to, żeby mi nic przez przypadek tutaj nie zniszczyło. I czekajcie, rysujemy kolejną osobę, dobra, bo naprawdę, no, już mam dosyć, chcę narysować kolejną osobę. Niech jeszcze jaka osoba została na Wojanowicach? Kati! Na przykład bądźmy tutaj Katarzyną, e, czyli dziewczyną Wojana. Zobaczmy, zobaczmy, czy uda nam się narysować Kati. Więc tak, ja nie lubię tego, że ja zawsze rysuję taką obwódkę. Na pewno Kati jest, no nie do końca różowa, widzowie. Ona ma takie włosy bardzo długie, tego, ojojoj, nie możemy rysować na różowo Kati, bo ona ma strasznie długie włosy. Ja też nie pamiętam, jak się rysuje Kati, ale wiem, że ma właśnie takie, no można powiedzieć, chyba rude te włosy i ma takie oczy niebieskie, które zakrywają jej tak naprawdę ten, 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 tutaj te włoski właśnie troszkę, że, że ma, ona ma tutaj chyba włosa nawet na tym, tutaj ma takie niebieskie oczy. Yy, no czy to, czekajcie, czy tak wygląda Kati? Ja nie mogę, dobra, ja nie wiem, ja nie wiem jak to się dzieje, że ja się zamieniam w tych członków z Wojanowic, przecież oni nawet nie wyglądają jak normalnie postacie. Nie, o nie, jak to wygląda, widzowie, ja się naprawdę staram. Nie, tak nie wygląda Kati, tak nie wygląda Kati, widzowie, nie, nie, chcę narysować jak najładniejszą Kati, ale wydaje mi się, widzowie, że nie dam rady, po prostu ja nie potrafię, naprawdę, ale staram się, staram się przynajmniej troszeczkę, bo ja nie pamiętam do końca, no nie znam skinów na pamięć, no, wybaczcie mi, naprawdę próbuję wszystko tutaj robić jak najlepiej, żeby, żeby było super, ale, ale no nie mogę, po prostu nie pamiętam tych skinów na pamięć. O nie, o nie, to nie, to wygląda troszeczkę jak Alex, jak ten podstawowy skin z Minecrafta. Nie, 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 dobrze, niedobrze, niedobrze, czekajcie, Kati ma w ogóle niżej te oczy, ona ma te oczy w tym miejscu, patrzcie, tu, cyk, cyk, ona ma tak bardzo nisko te oczy, o, no dobra, teraz już to troszeczkę bardziej jak Kati wygląda chyba, uwaga, coś takiego, no, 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 chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak, albo nie, już nie pamiętam. No widzowie, dobra, trudno. Coś takiego, ona ma naprawdę długie włosy, ona ma nawet chyba włosy tutaj na tym skinie na dole. E, jaki ona ma tułów? Ma taki, ma troszeczkę takiej jakiejś skóry, a może troszeczkę ma taki, taki szary, ma taki ciemny, ma taki ciemny tułów. O, ja cię kręcę, nie, dobra, to nie jest Kati, to, to jest po prostu jakieś, jakieś kompletne pomieszanie, w ogóle nie wiem z czym. Ja nie mogę, dobra, nie potrafię rysować, widzowie, ale się staram. <laughs> To wygląda źle, to wygląda bardzo, bardzo źle. Wiem, że Kati ma taki fajny wzorek, takie coś ma, cyk, cyk, cyk. O, cyk, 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 chyba coś takiego, cyk, cyk, cyk. Yy, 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 chyba tak, chyba tak. Ojeju, ja nie wiem. Dobra, widzowie, jak ja będę Kati i jak ja się zamienię w Kati, to będzie po prostu jakiś cud, nie? Największy, uwaga. Dobra, klikam OK i zobaczymy, czy mi się uda. Zmieniło się coś i jestem jakiś inny? Nie widzę, a czekajcie tutaj. <gasps> Dobra, jestem Kati, udało się, ale ja nie mam żadnych przedmiotów. Mam! Ile przedmiotów? Ja nie mogę, dobra, jest dużo dirta, ale zobaczcie, mam też jakieś, co to są za przedmioty? Ty, ja nawet nie wiem, e, tu są w ogóle frytki nawet mam, czy ja mogę zjeść frytkę? Mogę zjeść frytkę! O tak, dawaj mi frytkę! Dobra, będę najedzony, no i pięknie, życie mi się już regeneruje. Świetnie, o to mi właśnie chodziło. Ale czekajcie, patrzcie, jesteśmy Kati, jakaś w ogóle różowa woda, czy wy to widzicie? Różowa woda, co? Ej, ja chcę, wiecie co? Ja chcę udekorować jakiś domek wieśniaka. Ej, jaki domek wieśniaka udekorujemy? Na przykład ten. Sorry wieśniaki, teraz to będzie dom Kati. Oj, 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 tutaj pięknie zrobimy. Patrzcie, mamy jakąś w ogóle, <laughs> ja nie mogę, piękny parasol. Weźmy parasol, jeszcze postawmy na zewnątrz, bo parasol fajnie wygląda, taki różowiutki. Różowy to chyba ulubiony kolor Kati, ale mogę się mylić, poprawcie mnie w komentarzach. Tutaj, o, piękny parasolek. O nie, ty zombiaku jeden najgorszy, nie mam z czym go bić, bo jak się zamieniłem w nobka, to mi wszystko się zamieniło na dirta, ale spokojnie, mam jakąś wodę w ogóle. Czy ta woda naprawdę jest różowa? Ja w to nie wierzę, patrzcie na to, uwaga. Cyk, jo, różowa woda! Ty, co to jest za woda? Ja chcę taką wodę w normalnym Minecrafcie. Nie wiem w ogóle, dlaczego ona w ogóle istnieje, ale jest przepiękna. Taka różowa, no Kati by się na pewno spodobało. Oprócz tego te drzwi. Wywalajcie, ty wieśniak, posuń się. Ja chcę tutaj drzwi wymienić. Wymieniamy drzwi. Ja jestem tutaj ekipa remontowa, wymieniamy drzwi. No, dajcie mi tutaj, okej, super, wywalajcie, wywalajcie, niech was zombie tam strzeli. Piękne różowe drzwi, ślicznie.
Lampeczka, lampeczka różowa, oprócz tego piękna różowa perkusja, perkusja, piękne różowe krzesełka, trzy krzesełka różowe, piękna różowa lampeczka i piękne różowe szkło, które wymieniamy w tej chwili tutaj z tego szkła na takie różowe, no i to jest po prostu piękny dom, znaczy, no wygląda to lepiej zdecydowanie Niż, niż taki normalna chałupka tutaj wieśniaka. Zobaczcie zresztą sami. No czyż nie wygląda to bardziej tak jakby e, po Katiowemu, czy po tym? No tak, tak jak chciałaby to Kati, nie? Jest to różowe, więc prawdopodobnie no Kati by się to bardzo, ale to bardzo spodobało. I chwila, to tyle? Nie no, ja muszę tutaj postawić te wszystkie rzeczy, no bo ja inaczej po prostu nie wyjdę stąd. Nie udekoruję tego do końca. Wszystko stawiamy, drzwi też postawimy w tym miejscu. Piękne, otwarte drzwi i szkło na górze też. Czemu nie? I słuchajcie, została nam chyba jeszcze jedna osoba z Wojanowic. <gasps> No przecież, no jak ja, dlaczego zostawiłem najważniejszą osobę z Wojanowic na koniec? No widzowie, Wojan! Chyba jeszcze nie byliśmy Wojanem i musimy być tym Wojanem, zamienić się w Wojana. Ja jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw, widzowie. Wywalę tego dirta, nie chcę tego dirta. I co ja tak naprawdę, kim się stanę? Jakie rzeczy dostanę i w ogóle jaki będę wielki, czy będę wielki, czy będę mały? No w każdym razie, widzowie, jestem gotowy, żeby narysować Wojana i mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zniszczy, więc idę tutaj do środka i wieściaku, teraz muszę narysować Wojana, ale widzowie, teraz się postaram, tak na sto procent. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby narysować tego Wojana jak najlepiej potrafię. Pewnie mi wyjdzie jak zawsze, nie? Czyli <laughs> tragicznie, ale postaram się. Wiecie, najważniejsze jest to, że się staram i to powinniście, widzowie, docenić, no bo ja nie chcę takich brzydkich osób rysować, ja chcę, żeby oni ładnie wyglądali, no ale mi nie wychodzi po prostu, no. I, i tak to potem to nie fajnie wygląda i, i piszecie mi w komentarzach, że brzydko rysuję. No wiem, że brzydko rysuję, nie musicie mi pisać, dobra? Ja tutaj staram się jak najbardziej tutaj zrobić co mogę i wiecie co? I zapomniałem, jak się rysuje Wojana. Ja nie mogę, dobra, jak narysować Wojana? Ech, nie, to jest naprawdę, ja wiem, jaką ma koszuleczkę. Koszuleczkę ma akurat dobra, ale nie, te, ale teraz jestem skupiony, dobra, się skupiłem teraz. Widzowie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra, to będzie tutaj tułów. I teraz tak, tułów ma szary, szaro-czarny i ma biały pasek. Biały pasek wygląda w ten sposób, pyk, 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 pyk. Dobra, coś takiego, patrzcie. A, a, pamiętam, pamiętam trochę, trochę pamiętam, więc tak, paseczek narysowaliśmy. To jest taki wojanowy. On ma troszeczkę taki, taki ciemny ten, ten strój jest taki, no, muszę przyznać, ja, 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 to będzie ciężkie, to będzie ciężkie, ale postaram się. Wiecie, to jest na razie szkic, pewnie będzie, <laughs> mam nadzieję, że będzie wyglądać lepiej, no naprawdę się postaram. Dobra, teraz tak, najpierw twarz, najpierw nie, oczy i musimy narysować także jego um, włosy, ponieważ ma włosy Wojan i te włosy Wojana są takie... Takie ciemne, takie, takie coś w tym stylu. On ma taką prostą, ma taką, o, coś takiego ma chyba. Tak, i ma nawet, tak? Nie, nie, nie. Coś ma jakoś taki, yy, yy, yy. Jak on ma te włosy narysowane? Ja cię kręcę, na pewno ma oczy, no oczy, oczy ma coś takiego, cyk, cyk. I ma takie brązowiutkie, takie, o, o. Nie, o nie, to wygląda jak jakiś minion. Nie, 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 źle, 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 źle. <laughs> Już się boję, już się boję, jak to będzie wyglądać, nie? O, ja naprawdę się staram, nie? Ale to nie wychodzi mi kompletnie jak jakiś woja, tylko jakaś, no nie wiem, jakaś kompletna porażka. Ahahaha. Musimy to zrobić tak, musimy to zrobić tak. Nie, to nie będzie Wojan.
Masakra, widzowie, ja, ja nie wiem jak narys- ja po prostu wyszedłem z sprawy. Kiedyś ładnie rysowałem te osoby, ale teraz, no muszę was przeprosić po prostu. Wy tu oczekowaliście jakichś niesamowitych rysunków Wojana, Paliona, a wychodzi coś takiego. No jest mi po prostu, no wstyd. No jest mi wstyd, że nie potrafię narysować Wojana, tym bardziej, że Wojan, no jest dosyć, e, że tak powiem, ważną, ważną osobą. Dobra, widzowie, nie, ja się wkurzyłem, szczerze, ja się wkurzyłem, ja się wkurzyłem, robimy to. Eee, tu, tu, tu musimy zrobić tak. Gumka, robimy tak, Wojan, dobra, bo się naprawdę teraz zdenerwowałem. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to jest za mała głowa, to jest za mała głowa, on ma, musi mieć głowę na osiem, na osiem krateczek, czekajcie, osiem krateczek, czyli musimy pomniejszyć to o jedno w tym miejscu. Nie, ja chcę narysować perfekcyjnego Wojana, ja nie spocznę, dopóki nie narysujemy idealnego po prostu twarz Wojana, więc tak, e, robimy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czekajcie, coś mi tutaj nie pasuje. Trudno, najpierw rysujemy twarz, walę to, walę to, walę to, widzowie, to będzie idealna twarz Wojana. Dobra, coś takiego. Na razie nie wygląda to jak idealna twarz Wojana. Spokojnie, widzowie, zaraz zrobimy tę idealną twarz Wojana. Cyk, robimy coś takiego. Dalej, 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 dalej. Uwaga, uwaga, uwaga. Robimy tak, robimy, musimy włosy mu narysować, bo on ma włosy troszeczkę wyżej. Włosy ma tak. E, teraz oczy, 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 oczy. Oczy ma też takiego koloru, tylko troszeczkę może jakiegoś takiego bardziej ciemniejszego. No, no, no. Oczy ma w tym miejscu. Jakoś tak, jakoś tak. Jakieś tutaj białe takie źrenice, coś takiego. Taki trochę, trochę zdenerwowany ten Wojan, taki czerwony. No nie chcemy czerwonego Wojana, my chcemy takiego, żeby on miał takie brązowe te oczy, prawda? Brązowe, brązowe, brązowe. Ajajaj, nie potrafimy brązowego koloru zrobić. Dobra, coś takiego. Dobra, no troszeczkę, no widzowie, czy nie przypomina to troszeczkę bardziej Wojana? Jasne, to nie jest Wojan jeszcze, wygląda to, no, nie przypominająco trochę Wojana, ale dobra, jest przynajmniej tak, tak odrobinkę, w jednym procencie chyba tego Wojana przypomina. Jest ten pasek, ja nie wiem, po prostu nie mogę, widzowie, nie potrafię rysować, ale mam nadzieję, że się w tego Wojana zamienię. Uwaga, widzowie, klikam, ok i hop. Dobra, chyba coś się stało. Zaraz, czekajcie, czekajcie. Wow, jestem! Nie, niemożliwe! O matko, dobra, ty zombiaku jeden, co to jest za zombiak jakiś okropny? Wal się, ja jestem Wojanem, widzowie, czy wy to widzicie? Wow! Ej, dobra, to jest niesamowite, to jest po prostu niesamowite. Zobaczcie, no ja wyglądam jak Wojan, po prostu coś pięknego. A, a przedmioty! O, jakie przedmioty? Nie, wiecie co, jako Wojan, jako Wojan, ja muszę coś zrobić. Ja chcę zbudować se diamentową chatę, nie? Diamentową chatę na szczycie tego, niech, nie, ja muszę po prostu to wszystko ozłocić, tą, tą całą chatę musi, to musi być złote. Tutaj jakieś zombiaki chcą mnie atakować, ja to walę. To będzie diamentowa wieża, widzowie, diamentowa wieża, ale też będzie troszeczkę, e, może taka szmaragdowa, co wy na to? Szmaragdowa wieża też by była git. O, troszeczkę szmaragdu, bo ja mam tyle tutaj przedmiotów, że to jest masakra, zobaczcie, po prostu, no piękne, piękne, jeszcze raz piękna rzecz to jest. Wow, ile szmaragdów mam, cały ekwipunek diamentów i cały ekwipunek szmaragdów, to jest mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo bloków. Niesamowita sprawa, We, dawajcie, budujemy tutaj jakąś wieżę, piękną, diamentową, troszeczkę emeraldową wieżę i robimy jeszcze coś takiego na koniec, po prostu na tej sam koniec coś takiego, taką wieżę, jak taką, no po prostu widać, że żeby, żeby po prostu pokazać bogactwo Wojana, o, coś takiego, o, pięknie, pięknie. I w środku też musi być maksymalna ilość emeraldów i maksymalna ilość diamentów. Tutaj wszędzie muszą być diamenty, tutaj też muszą być diamenty, obowiązkowo. I tutaj muszą być diamenty, także muszą być, o, tak, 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 wszędzie, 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 dobra.
Super! I czekają, o nie, czy wy to widzicie, co tutaj na mnie czeka? I na mnie czeka śmierć zaraz. O nie, to będzie niedobrze, widzowie, widzowie, będzie źle, ja muszę uciec oknem, oknem też nie mogę uciec. Ja w ogóle nie mogę uciec, o nie, dobra, uciekam, widzowie, uciekam stąd, na razie, o, zginę, nie zginę jako wojan, zginę czy nie zginę, chyba przeżyję, chyba to przeżyję, szybko, tutaj wskakujemy, robimy sobie diamentową y, podpórkę, o, o, coś takiego, uwaga, jest jaka piękna diamentowa wojanowa zwierza, no zobaczcie na to, <gasps> coś pięknego, no ślicznie, jakby taki budynek był, oj, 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 zginąłem, o! Jakby taki budynek był, widzowie, w normalnym Minecrafcie, zobaczcie na to, no po prostu to by było coś pięknego, jak to on pięknie wygląda z daleka, wszystkie diamenty wyszły, ale nadal jestem wojanem, jest piękne słońce, no i widzowie, ja myślę, że tak naprawdę już byliśmy każdą postacią z Wojanowic, chyba nikogo nie pominęliśmy, mam taką nadzieję, jak pominęliśmy, no to napiszcie w komentarzu, a ja mam nadzieję, że no chyba nagram dla was kolejny odcineczek z tej serii, jak wam się spodoba. W każdym razie, ja myślę, że to by było na tyle, będę kończyć, dzięki wam za oglądanie do końca, zostawiajcie łapeczkę, subskrypcję, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa!